Cześć, cześć i witajcie wszyscy drodzy użytkownicy. Dzisiaj zagramy w grę, która nigdy nie była na tym kanale, a mówimy tu o Farming Simulator, ale 19. 20 minut będzie trwało. Zostawcie subika i lajka i będzie to na bieżąco. I wesprzyjcie mnie chociaż. I komentarz, komentarz, komentarz. Widzę cię. Może jeszcze, może jeszcze, może nie. Przejdźmy do gry. Dobra, zajdziemy. Mam słaby internet. A światłowód, ale wyłączyłem, bo lepiej by. I ciekawostka, że działa bez światłowodu lepiej na mnie. A kogo co? Dobra, nuda, nuda, ale spokojnie. W każdym filmie w początku musi być taki. Zwiedzać będziemy góry, jeździć koleją w Polsce. I to jest zacznij od zera, więc to nic nie będziemy mieć. Okej, to było chyba tak, bo ja dawno nie grałem, więc okej. O kurde, ale to jest taki dźwięk. Może wam nie... Może wam puścić dźwięk. I też jakieś... Nie, nie, nie będziemy teraz. A ciągniki. A pójdziemy z takimi. Kupimy takie dwa. Ale to nie wiem, co robić, więc kupujemy też lawety, bo będziemy to dowozili, a nie jeździć w tam i we w te, więc od tego będzie służyć nam najlepsza, najdroższa ciężarówka. I zmienimy kolor. Taki trochę turkusowy. Proszę, zostańcie tam. I tego będzie chyba z 15. I to było tak. Tap. O, pociągi pojedziemy. Nie, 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 nie. O, właśnie. Trzeba zapalić silnik. Jeśli ktoś chce zapalić, trzeba kliknąć Enter. I wtedy zaczęło. Ale tak bym spuścił to piosenkę. Niech to sobie ktoś zainstaluje. Kupi, trochę droga, ale... Ciul po polsku. To nie jest polska mapa, ale... Aj. Tam, uwaga, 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 woda jest niebezpieczna. To jest taki mały. To nie będzie stream. Ciekawostka, czemu to jest takie krzywe. I nie będę już nic mówił.
<clears throat> Coś jest z tym jak screeny, bo jak zawsze coś powiem, to tak jak u niego też rozwala. I ta, jakby ktoś pytał, czy coś będzie, tak, będzie Dragon Drive. Kiedyś. My teraz tap, tap, tap. I nie. O. Kurde, pomyliłem się znowu. Dobra. Widzimy się za... Nie jeszcze. Zaraz. Ej, tak jest dzisiaj. Jeśli ktoś zapyta, czy da się tego wyjechać. Ten samochód nie wyjedzie. Więc... Tym wszystkim klika dla mnie. To jakoś się klikało, że sprzedaj się klikało w auta, pojazdy. Jakoś się to klikało, poczekajcie. Zaraz to wykombinuję. Zaraz do was.